Mech. Proszę pana, jak wyglądam? Jak dupa zza krzaka, proszę pani. Co za ordynarny gnój. Nie psujmy sobie dnia innymi ludźmi. W końcu świętujemy tylko i wyłącznie naszą rocznicę małżeństwa. Nie? A masz rację, Mirosław. Nie wiem, czy się woła kelnera? Też nie wiem. Kiedy ja ostatnio byłem w restauracji. Kelner. Tak, co dla państwa? Przepraszam bardzo, chciałabym spytać o te owce morza, bo brzmi ciekawie, widziałam przed restauracją. Chciałbym spróbować, ale co to jest, z czym to się je i czym to się je? Literówka to są owoce morza. W takim razie proszę poprawić ten błąd. Nikt wam jeszcze nie zwrócił na to uwagi? Nie. Co nie oznacza, że może dalej tak być. Dobrze, to dla pani owoce, dla pana? Dla mnie kapuśniak i schabowy z ziemniakami surówką. Klasyk. Oczywiście coś do picia? Winko poprosimy. Macie może Carlo Rossi półsłodkie, nasze ulubione? Mamy chyba słodkie, musiałbym sprawdzić. A może być. To będzie wszystko? Tak. Płatność kartą czy gotówką? Kartą. Proszę, ale się odmieniłeś. Inaczej byś mi awanturę to zrobiła na cały lokal. <laughs> Za moment przyniosę terminal. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. O czym ty mówisz? Jak cię pochwalę, to zawsze musisz coś dyknąć. Poza tym serio, kapuśniak i schabowy to ty możesz w domu żreć. Raz na ruski rok. Wchodzimy do knajpy, a ty nie możesz zachować się jak normalny człowiek. Ale na to miałam akurat ochotę. I właśnie o to chodzi. Ja nie mam ochoty na te owoce morza, ale mimo tego je zamówiłam. Bo nie boję się tego. Próbować i próbować ogólnie nowych rzeczy. I to jest kolejna rzecz, którą się różnimy. Sam sobie żryj ten kapuśniak. No. Trudne sprawy.